Siemanko, to ja, Ocea. Dzisiaj robię tutorial, czyli part 2, jak zrobić chłopaka OC. Akurat robiłam już jeden odcinek, gdzie pokazywałam, jak go zrobić, tylko że jak zrobić dziewczynę i jeden odcinek, jak zrobić chłopaka, ale tego nie wstawię. Nie zmontuję nic, bo tam zapomniałam dać dźwięku, a ostatnio mi się coś zrobiło, że nie mogę coś nagrywać z dźwiękiem, w sensie, że montować dźwiękiem. Więc już nie będę od nowa robić tej ocki, bo to by zajęło naprawdę dużo, bo tamten film miał być 20 minut. Także no. I polecam do chłopaka dawać o taką skórę. I ja dałam na przykład takie włosy i takie te. I oczy i wszystko tutaj. I polecam też dawać okulary, czy takie coś, nie wiem. Takie maski, czy coś, ale ja biorę okulary. Polecam sobie też dawać blizny lub coś takiego czarnego, czy coś tam. Buty. <laughs> Nie, buty XD. Ubrania. Polecam dawać ubrania. No, takie na przykład jak tutaj widzicie, ale już nie muszą być takie same i tak jak w poprzednim odcinku mówię, dopasowane powinny być. Dodatki. Polecam dawać dodatki i tak mam. Teraz o co chodzi z tą gacha, nie wiem. Poprzedniego odcinka. Dobra. Chodzi o to, że trzeba dać jakąś postać i ją, nie wiem, ustawić jej, że biegnie, albo idzie, tutaj się ustawia ten. Czekajcie. No, tutaj się ustawia tak tło, nie wiem, o. Damy sobie na przykład, zejdzie tutaj i nie wiem, zrobię zrzut ekranu. O. Kolejne i kolejne. A teraz dam takie zielone tło i jakąś taką tą.
Teraz przechodzę do pokazywania aplikacji, w których można montować. Tak wiem, dziwne, tutaj mam gry i to wszystko i tak tam. Dobra, a więc polecane jak dla mnie aplikacje do montowania. Pierwsza to jest CapCut, druga KineMasters i Alight Motion, nie umiem tego czytać zawsze. I Alight Motion to jest bardziej takich do zaawansowanych. I najpierw przejdę, jak montować w CapCut. Ja to mówię CapCut. Dobra. Tutaj projekty. Zdjęcia. O, patrzcie, jak montuje się. Czekajcie, jak się montuje. Klika się nowy projekt i się wybiera filmy albo zdjęcia. Można też dawać, o, nie wiem, takie coś. Coś tam tego. Ja dam na przykład o te. I tutaj też się da zmieniać o długość tego, na przykład ja dam sobie 1 sekundę. O, 9 sekund, dam, nie 9, tylko ten, a dobra, dam nie 9. O, i patrzcie. Taki rezultat. Teraz pokażę wam, jak zrobić tak jakby stabilność, nie umiem tego nazwać. Klikamy na 60 tutaj, o, 60, czyli na maksa. Klikamy gotowe. Klikamy nowy projekt, filmy, klikamy to. Klikamy, szukamy tutaj na dole <clears throat> obok zastępa stabilizuj i na minimalne przycięcie. I patrzcie. U mnie to akurat nie wyszło, bo 2 sekundy tego nie, ale to na przykład wychodzi, czekajcie, poszukam sobie. O. Poczekajcie, o nie, to jest zły film, cholipka. No, ten. Chyba ten.
No, ten. Tak się lekko to tak porusza ten. Tutaj nie pytać, co tutaj mi się zrobiło, ale coś mi się takiego dziwnego. Teraz jak zrobić taką chodzącą tą postać? Tak wiecie, że ona chodzi tak. Klikam, wybieramy takie zdjęcie. Klikamy overlay lub nałożenie, dodaj nakładkę. Klikamy w tą postać, ale ona musi być na zielonym tle. Dawamy ją na czas taki, jaki jest. Klikamy w tą postać. Klikamy albo w edytuj i przytnij i tam przycinamy, albo maska. Ja wybieram maskę, bo wolę maskę. I o. I teraz wychodzimy z tego, jak już to mamy, klikamy w chroma key, czy tam jak wam to macie inaczej nazwę, i klikacie w to zielone, intensywność na maksa i cień na maksa. Teraz tutaj wstawiacie ją na przykład i tutaj klikacie to, tak. O, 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 nie wiem, co ja robię. Nie pytać się nawet. Coś byle jakiego robię. Także no. I taki efekt. No. Teraz klikam tutaj. Eksportuj. Wracam, jak to się zrobi. No, już to się zrobiło. Klikam gotowe. 5 sekund. Nie pytać. Na mojej grupie to było klasowej i o. Stabilizuj. No. O, i widzicie, tak się jakby trzęsie to. Albo też stabilizuj. Może to być minimalne przycięcie, albo polecane najwyżej. To wtedy takie coś. Teraz w następnym odcinku będzie KineMasters. Także papatki.